Witajcie, moi drodzy. Trzymam w ręku książkę, którą napisałem o Tajlandii już kilka lat temu, natomiast tematyka jest ciągle aktualna. Tytuł książki jest Co kryje tajski uśmiech. Jest to książka, która przybliża kulturę Tajlandii, rzeczy, które dla przeciętnego turysty są niedostępne, gdyż trzeba by było pobyć tutaj trochę dłużej. Słuchajcie, zostało tylko mi 30 sztuk tej książki. Nie wiem, czy wznowię kolejną, czy będzie dodruk, czy będzie kolejny dodruk. Wydaje mi się, że nie. Natomiast, żeby, że tak powiem, ta wiedza nie zaginęła, to będę czytał ją fragmentami, takimi mniej więcej 10, może maksymalnie 15-minutowymi, żeby Was nie zmęczyć. No i też będę dodawał do tego w trakcie czytania, będę dodawał swoje komentarze, żeby nadać temu, można powiedzieć, taki bardziej ciekawszą formę, nie tylko po prostu czytanie, ale też po prostu takie dodawanie jakby kolejnych wątków czy moich własnych komentarzy. Tak jak mówię, Co kryje tajski uśmiech? Wydruk był już 2 czy 3 dodruki, natomiast nie wiem, czy będzie następny. Dobrze, także zapraszam do komentowania. Jeśli bylibyście zainteresowani książką, oczywiście proszę o wiadomość i tak jak mówię, zostało 30 sztuk, także zobaczymy, co czas potem pokaże. I chcę zacząć od przeczytania wstępu, który jest bardzo ciekawy. Napisał go dla mnie Michał Lubina, który jest pracownikiem UJ-u, teraz już chyba nawet profesorem. Specjalizuje się w tematyce Azji Południowo-Wschodniej, Birmy, ale także jest ekspertem, jeśli chodzi o stosunki rosyjskie, stosunki chińskie, także bardzo często pojawia się w mediach. Natomiast napisał mi bardzo, bardzo, bardzo fajny wstęp. Także pozdrawiam Cię, Michał, bardzo serdecznie. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Chciałbym ten wstęp dla Was przeczytać. Myślę, że jest to też fajna reklama. Fajna reklama tego, co jest w ogóle w książce. Także tytuł książki Co kryje tajski uśmiech, natomiast motto Tajlandia Cię zmieni, a Ty nigdy nie zmienisz Tajlandii. To jest powiedzenie, które krąży wśród cudzoziemców mieszkających na stałe w Tajlandii.
Dobrze, zaczynamy. Wstęp. Farang z Pcimia. Farang to jest określenie na generalnie cudzoziemców, ale cudzoziemców pochodzących z Europy, czy generalnie rasy białej, którzy są w Tajlandii. Jest to określenie tajskie, które dosłownie znaczy owoc. Jest taki owoc w Tajlandii, guawa, której tajska nazwa to farang. No i spotkałem się z różnymi źródłami tego, dlaczego nas określają farang. No i okazuje się, że prawdopodobnie źródło tego jest określenie arabskie, farangi, które też, o ile dobrze to wymawiam, które również określa mieszkańców Europy, czy określało mieszkańców Europy. I zostało przyjęte po prostu przez Tajów wraz z kontaktami właśnie handlowymi z krajami arabskimi. To określenie przeszło do języka tajskiego. Nie jest określeniem negatywnym, natomiast jest też określenie w języku tajskim słowo, które w ogóle oznacza obcokrajowców. Dobrze, czyli farang z Pcimia. Piotra Druzgałę poznałem w 2008 roku. Umówiliśmy się na bangkockim dworcu Hua Lamphong. Spóźnił się około 40 minut. Byłem wówczas w Tajlandii po raz pierwszy, więc potraktowałem to jako afront i tylko fakt, że miałem do przekazania paczkę od znajomych, sprawił, że sobie nie poszedłem. Dziś po niemal dekadzie zajmowania się regionem Azji Południowo-Wschodniej i dziesiątkach pobytów w Bangkoku już wiem, że Piotr był wtedy niemal punktualnie. To było pisane jakieś 7-8 lat temu, także jak jest określenie o dekadzie, to już ponad, myślę, że około blisko dwóch dekad Michał zajmuje się tematem Azji Południowo-Wschodniej. Tajlandia cię zmieni, a ty nie zmienisz Tajlandii. Głosi motto tej książki i jak ulał pasuje ono do jej autora. Chociaż nie znałem Piotra sprzed jego pobytu w Tajlandii, to nie mogę wyobrazić sobie go bez Tajlandii. Bangkok jednoznacznie kojarzy mi się z nim. Ilekroć tam jestem, od 9 lat moich regularnych wizyt w tajskiej stolicy, spotkanie z Piotrem pozostaje żelaznym punktem każdego pobytu. Nasze nocne rozmowy były i są dla mnie bezcenne, jeśli chodzi o zrozumienie Tajlandii i jej kultury, społeczeństwa i polityki. Piotr nie ma wiedzy naukowej, jak Bogdan Góralczyk czy Adam Jelonek, czy dziennikarskiej jak Magdalena Chodownik, jednak znając polski język tajski, przekazuje mi wieści, które nie zdobędę, czytając Bangkok Post, oglądając anglojęzyczną telewizję, czy wsłuchując się w dyplomatyczny półszept. Piotr wie, co mówi tajska ulica i to jest dla mnie tym kimś, kogo antropologowie Nazywają odźwiernym, osobą wpuszczającą do zamkniętego dla nas świata obcej kultury. Dzięki tej pracy i państwo zyskują szansę jej poznania i to jest jej największa zaleta. Autor zna Tajlandię jak własną kieszeń. Przeżył tam 14 lat, no teraz już więcej. Osiągając sukcesy, doznając porażek, notując wzloty i upadki. Dokładnie poznał charakter Tajów, a chyba jeszcze dokładniej płci pięknej. I świetnie nauczył się tam funkcjonować. Tak Piotr jest bardzo stajszczony. Widać w jego zachowaniu kilka archetypicznych cech tajskiego charakteru narodowego, takich jak opanowanie, cierpliwość, spokój czy dążenie do harmonii poprzez unikanie konfliktów w rozmowie i piśmie. Tę ostatnią daje zresztą wyczuć w niniejszej książce, gdzie w kilku mniej miejscach zauważalna jest samokontrola autora. Jednocześnie, co jest równie ważne, Piotr pozostaje bardzo polski i nie jak niektórzy emigranci, którzy żyjąc na obczyźnie szybko wyzbywają się polskości. Nie. Piotr zachował bardzo polską cechę krytycznego myślenia i trzeźwości w spojrzeniu na kraj, w którym mieszka. I nawet jeśli ów krytycyzm jest tu podany w bardzo tajskiej, ugrzecznionej formie, to pozostaje wyraźny. Z kart tej książki Piotr wyłania się jako swój chłop, który o Tajlandii mówi jak jest, nawet jeśli czasem robi to w niebezpośredni sposób. Żyjąc wewnątrz tajskiej kultury, Piotr wciąż potrafi na nią patrzeć z zewnątrz, a to bezcenna umiejętność. I dla niej warto sięgnąć po tę książkę. Nawet jeśli czytaliśmy o Azji dzieła bardziej pogłębione, napisane lepszym językiem, czy mocniej trzymające w napięciu. To bycie jednocześnie w środku i poza tajskością sprawiło, że nasz wspólny znajomy, spotykając po raz pierwszy Piotra, podsumował go błyskawicznie. Farang z Pcimia. Chociaż nie wiem, czy Piotr akceptuje to porównanie, to wydaje mi się ono świetnie oddawać charakter tej książki. I z jednej strony jest ona bardzo kompetentną encyklopedią wiedzy o społeczeństwie tajskim, a z drugiej pozostaje bardzo swojska. Nie, nie obrażam się na określenie farang z Pcimia. Jestem dumny, że pochodzę z Pcimia. Czytelnik znajdzie w niej mnóstwo cennych informacji o Tajlandii i jej społeczeństwie. Piotr zaczyna, tak jak należy, od religii. Dobrze ukazuje tajskie pojmowanie wiary oparte na pragmatyzmie. Uwielbiam savoir-vivre postępowania z demonami i zadowolenia z doczesności. To drugie tłumaczy klęskę chrześcijaństwa na tym terenie. Jak tu kogoś zdobyć obietnicą raju, skoro im dobrze już na tym świecie. Następnie przechodzi do niezwykle ciekawych opisów życia codziennego, rodziny i relacji między najbliższymi. Czuć, że nie jest to tylko deskrypcja zewnętrzna, ale obserwacja poparta własnym długoletnim doświadczeniem.
Piotr brzmi wiarygodnie, gdy pisze, że w szeregu ważności dla twojej tajskiej żony jesteś po jej rodzicach, jej dziecku z poprzedniego małżeństwa, jej rodzeństwie i reszcie rodziny, po rodzinnym bawole, rodzinnej złotej rybce i po Facebooku. A jednocześnie, jak wskazuje przywołany fragment i wiele innych w tej książce, jest to wszystko dość kontrowersyjne. Piotr na pewno nie grzeszy poprawnością polityczną, co sprawia, że osoby o lewicowych poglądach, o lewicowej wrażliwości raczej nie powinny sięgać po te części książki, bo są one bardzo swojskie, oparte na uogólnieniach i stereotypach. Jeszcze bardziej Piotr szarżuje przy opisach przybytków rozkoszy i tajskiego przemysłu nocnego. Tam już miejscami narracja przypomina rozmowy kumpli przy wódce o kobietach. To bardzo, bardzo grząski grunt, na który Piotr wchodzi, ryzykując utratę powagi książki, ale mogąc uzyskać znacznie więcej czytelników. W sumie jednak granicy smaku nie przekracza. Dla mnie osobiście najciekawsze są fragmenty o tajskiej percepcji obcokrajowców, o kulturze pracy czy o edukacji. Mam natomiast lekki niedosyt dotyczący spraw politycznych, bo Piotr od polityki stroni, wiedząc, że to niebezpieczny obszar. Jest w tym bardzo tajski, a jak nie ma zahamowań, tak jak nie ma zahamowań w kwestiach obyczajowych i bardzo daleko idzie w krytyce tajskich zachowań, tak w kwestiach politycznych się mocno kontroluje, widząc, że akurat tej cienkiej czerwonej linii przekraczać nie wolno. Ta ostrożność w wypowiadaniu politycznych, kontrowersyjnych i potencjalnie niebezpiecznych sądów, której niżej podpisany nie posiada i szczerze zazdrości autorowi, nawiązuje do najlepszych wzorów europejskiej ezopowej mowy i zmusza do czytania między wierszami. Piotr, niczym Tajowie, jest wolnym człowiekiem, ale znającym granice wolności słowa. Doskonale rozumie tę postawę. Ja tam mogę sobie ryzykować zakaz wjazdu do Tajlandii, miałbym drugi w kolekcji po Korei Północnej. Piotr nie może, ponieważ mieszka tam na stałe i to jest jego świat. A jednak trochę żałuję, bo gdyby Piotr swoim barwnym językiem opisał jeszcze tę tak samo świat tajskiej polityki, to książka ta byłaby pozycją pasjonującą. No właśnie, język książki. Chociaż wyczuwalne jest, że Piotr nie mieszka na stałe w Polsce, to książkę czyta się dobrze, jednym tchem. Jest ona po prostu w większości bardzo zabawna, nawet jeśli jest to humor koszarowy bądź śmiech przez łzy. Myślę, że właśnie jej swojski styl przekona dla niej wiele osób.
które sięgając po nią z pewnością się nie zawiodą. Jest to bowiem książka unikatowa. To pierwsza w Polsce przekrojowa praca opisująca tak szerokie spektrum tajskiego życia codziennego, oparta na długoletnim, osobistym doświadczeniu autora. Nie licząc polityki, Piotr nie pomija zasadniczo żadnej kluczowej sfery życia Tajów, błyskotliwie i zabawnie kreśląc atrakcyjną panoramę współczesnej Tajlandii. Dlatego życzę tej książce powodzenia na rynku, na którym takich pozycji wciąż mocno brakuje. Pomimo faktu, że Tajlandia staje się coraz bardziej popularna wśród polskich turystów, to ten ważny kraj w Azji Południowo-Wschodniej pozostaje dla większości terra incognita. To powoduje, że książek o niej jest niestety bardzo mało. Było ich trochę w PRL-u, ale czas oprzeć się z nimi okrutnie. Autorzy piszący o Tajlandii, jak Wojciech Giełżyński, Lucjan Wolanowski, Janusz Wolniewicz czy Ludwik Wnukiewicz zostali zapomniani. Dziś mamy elitarne eksperckie książki profesorów Adama Jelonka i Bogdana Góralczyka z jednej strony, a z drugiej goniące za sensacją obyczajowo-penitencjarne czytadła na poziomie magla, tudzież literaturę podróżniczą w stylu powiatowego Indiany Jonesa. Czasem trafi się coś jeszcze z innej niszy, na przykład religijnej. Zapisy życia klasztornego Tomasza Kryszczyńskiego. Ale nie zmienia to zasadniczego podziału polegającego na tym, że w Polsce książki o Tajlandii są albo na wysokim poziomie merytorycznym, lecz nieczytalne, albo odwrotnie. Mam nadzieję, że książka Piotra to zmieni. Jest na tyle kompetentna i nasycona poważnymi treściami, że może być traktowana serio, ale też na tyle lekko, może nawet miejscami zbyt lekko napisana, by stać się poczytna. Jeśli Piotrowi dzięki połączeniu powagi z atrakcyjnością uda się zyskać licznych czytelników, to będzie to sukces jeszcze większy od jego harmonijnego połączenia w sobie dwóch kultur, czyli bycia farangiem z Pcimia na co dzień. Dr Michał Lubina, Instytut Bliskiego i Dalekiego Wschodu, Uniwersytet Jagielloński, Centrum Studiów Azja Polska. Tak brzmi wstęp do książki. W następnym spotkaniu będę czytał o religii. Jest to dosyć duży rozdział, także pewnie go podzielę na dwie części. No i tyle, słuchajcie. Zapraszam do komentowania, zapraszam do kontaktu i pozdrawiam. Do następnego razu. Pa, pa.